Witam Was, drodzy widzowie, nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy Primocaffe. Zajmuję się sprzedażą oraz serwisem ekspresów do kawy marki Jura, maszyn kupionych tylko w Primocaffe. To tak dla zainteresowanych osób, które chciałyby skorzystać z serwisu tych maszyn. Na początek bardzo dziękuję, że kupujecie u mnie ekspresy do kawy, akcesoria, kawkę. Bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję, że oglądacie moje filmy, że je komentujecie, że swoje komentarze również umieszczacie na moich filmikach. Serdecznie Wam za to dziękuję, to jest Wasz czas, ja to doceniam. Na dzisiejszym króciutkim filmiku chciałbym Wam pokazać, tak z grubsza tylko, jak działa aplikacja Jura Joe i jak też zrobić kawę za pomocą telefonu sobie rano, prawda? Czyli jak idziemy spać i chcielibyśmy rano sobie wstać i kawę od razu mieć gotową. Część z Was sądzi, że to jest średnio możliwe, ponieważ ekspres się płucze. Otóż nie, ta aplikacja jest tak zaprojektowana właśnie, żeby ekspres się nie płukał, to jest bardzo ważne, bo wtedy ona by tak naprawdę nie miała sensu. Już Wam pokazuję, postarałem się to jakoś Wam, o tak, aplikacja, zobaczcie, nie wiem, czy byście dobrze widzieli, no, myślę, że o, ekspres mamy, widzicie, włączony, nie? Ale nas dzisiaj interesuje telefon. Aplikacja wygląda w ten sposób, ja już sobie ją ściągnąłem. Aby mieć pełen dostęp do wszystkich opcji w tej aplikacji, no to musicie się po prostu zalogować. Trzeba się zalogować yy, po to, żeby no, tych aplikacji było, możliwości było więcej. Nie jest to trudne, yy, nic prostszego. Więc tak, spójrzcie. Jak tu sobie kliknę yy, w ustawienia z tą Jurę i tu do kokpitu, to tutaj mam, patrzcie sobie po kolei, nie, to. No, kiedy mam wymienić filtr, zobaczcie, jak mam zużycie tego filtra, prawda? Czyszczenie. Ogólnie to, co zazwyczaj nas interesuje, to jest to wyświetlone, czy jest na czerwono, czy jest na zielono. Jak jest na zielono, czy jest, że nie trzeba tej żadnej procedury, spójrzcie, wiecie, o, wykonywać. Jak jest to na czerwono, to można sobie daną procedurę wykonać, jak się chce. Ok. No, tu mam powrót do, do kokpitu. Hmm. Tu mam swój ekspresik Z dziesięć, jest oznaczenie jego, prawda? Mogę go rozłączyć lub połączyć. Jak to też tam będzie, jak tu włączę sobie, wejdę tu w menu, to ma tu taką ikonkę. O, Wi-Fi, widzicie, jak jest na biało, znaczy jest połączony. O, okay. Hmm.
Jak zrobić w ogóle kawę na tym ekspresie? Klikamy sobie na przykład zamawianie, tu, o. I tu mogę sobie dodać produkt do, jakby do tej zakładki i go zapamiętać, a ja chcę sobie zrobić od razu daną kawkę, to wchodzimy sobie tutaj w menu i tu mamy kawki. Telefon działa w ten sposób, że zobaczcie, że tak o, ale tak też, nie? Też sobie można tylko w ten sposób robić kawki. Co tam chcemy. No. Załóżmy, że będę chciał sobie zrobić espresso. Podstawię kubeczek, szklaneczkę. Czas od momentu jakby kliknięcia też się reguluje. Czyli jak klikamy start, no to ekspres ma wykonać kawę po sekundzie, po trzech sekundach, po pięciu, po piętnastu. To się, ja sobie ustawiłem chyba trzy sekundy. No spójrzcie. Klikam sobie espresso. On od razu nie zrobi. O, tak. I dopiero muszę tu kliknąć, prawda, żeby zrobił mi kawę. To ten play, nie? A jak nie kliknę, to on robi, robi kawę. I ta zwłoka jest ustawiana, to się reguluje tą zwłokę na jakąś tam ewentualną decyzję, nie? Mogę sobie anulować tą kawę, zobaczcie, o, tak to wygląda. A jeżeli nie kliknę y, tego playa, co tam widzieliście, no to znaczy tej strzałeczki trójkącika, jak play, nie, to wygląda, no to wtedy ekspres ją po prostu zrobi. No i kawka, o, jest nalewana, widzicie? Nie będę przycinał tego filmu, niech sobie tam robi tą kawę. O, tak to wygląda. I tu też się zapełnia, nie? No zobaczcie. Proszę bardzo, nie? I forma jest taka. O, ciach. No tak samo tam inna kawka. Mogę też ją zrobić sobie z tego, z tej, z tej opcji tutaj, o, kliknąć, a mogę sobie też tutaj kliknąć zamawianie, dodawanie produktu i sobie na przykład tą kawkę, o, tą dać. O. Tu dać. Jeden produkt. I tu mam te produkty tu. I teraz wchodzę tutaj. I tutaj mam tą kawę, widzicie? I tych swoich kaw tu mogę mieć w tym podkatalogu ile będę chciał. Tu mam opcję odnośnie tam edytowania danej kawy, czyli jaka ma być moc, popatrzcie. O, nie, na przykład taka moc. Ile wody, na przykład dziewięćdziesiąt pięć. Nie? Zapisz.
Zapisane. No to mogę zrobić tu kawkę w ten sposób. Jak kliknę, to mi tą kawę zrobi. Mogę też sobie zrobić kawę na stronie głównej, też tak samo tutaj od razu ją, nie? No ale ja to wezmę sobie w tamtą wejdę i start. Pyk. I ciach. No i kawkę mi robi. Jeżeli nie kliknę tego startu, no to on mi ją zrobi po trzech sekundach, bo tak sobie ustawiłem. No i mam kawkę teraz czarną. Gotowe, nie? Aplikacja jest dosyć prosta, tam nie wiem, potrzeba, potrzeba na nią jakieś piętnaście dwadzieścia minut, żeby ją ogarnąć. Wszystkie ustawienia, które tu ma. No i sobie nalewa. Ale ta aplikacja już jest od tam powiedzmy tam ładnych paru lat, prawda, przy tych ekspresach. Natomiast dosyć duże jest zainteresowanie przede wszystkim zrobieniem kawy za pomocą, słuchajcie, timera. I tu jest tak, jeżeli ekspres nie jest połączony z telefonem, czyli z tą aplikacją, to wejdę na główną stronę, o, to. To jeszcze, jeszcze wejdź w opcję, nie pokazywałem więcej, to to macie różne ustawienia informacji o profilu waszym, adresy, I P i tak dalej, historia zakupów, hasło, coś tam, coś tam. Można sobie też kupować przy, tutaj przez stronę Jura Poland akcesoria, ale ja bardzo liczę na to, że dzięki tym filmikom będziecie kupować u mnie na sklep primocaffe kropka p l te akcesoria, za co będę bardzo wdzięczny. No hasło naszej aplikacji i tak dalej, nie? Ustawienia tej aplikacji. Ja wam, wam tego nie będę po prostu wszystkiego pokazywał, bo to, to sobie na spokojnie w domu zobaczycie. Najważniejsza dla Was jest informacja taka, żeby zrobić kawę z telefonu, bo tutaj chodzi tak naprawdę. Jeżeli ekspresu nie macie skonfigurowanego z telefonem, to jak go wyłączycie, to po prostu się tam wypłucze i się wyłączy. Spójrzcie. No to znaczy nie, teraz mam go skonfigurowanego, to źle. A jeżeli macie go skonfigurowanego, to zapali wam się taka, taka ikonka, słuchajcie, timera. I jeżeli go ją klikniecie, to tu się uruchamia wtedy procedura tutaj e, timera, jeżeli będziecie chcieli. I zaraz wam to pokażę. To jest tak, strona główna, wchodzę. Zobaczcie, teraz tak. Wyłączam ekspres. Jeżeli robiliście sobie kawę na ekspresie, no to on się przepłucze, nie? Zobaczcie. O, a nawet nie. Momencik. O. Zapalił się timer. Widzicie, to jest taka ikonka timera. To trochę bliżej, patrzcie. Taki timer, widzicie? Jeżeli telefon nie jest połączony z ekspresem, ta ikona się nie zapala. Zapala się tylko wtedy, kiedy macie telefon podłączony. Jak go wyłączę, tu kliknę wyłączenie. O. No to wtedy z automatu on się tylko po prostu przepłucze, zobaczcie, i już, nie?
Jeżeli kliknę ikonkę timera, to wtedy o, chyba się pojawi ta ikona informacyjna timera. Ja Wam pokażę. Wyłączymy go. No, tak to wygląda. Przy ogólnie ustawianiu, słuchajcie, timera, czyli tej kawy yy, porannej, którą byśmy chcieli sobie się jej napić, to trzeba pamiętać, jaką szklaneczkę podstawicie, wiecie, bo jak klikniecie sobie kawę, powiedzmy, nie wiem, tam yy, dużą, nie? A postawicie szklaneczkę małą, to wam po prostu przeleje, bo ktoś nie wie, jaką wy postawicie tam, tam yy, jaką żeście szklankę podstawili, nie? Dobra, włączam go jeszcze raz. Jak jest odłączony, wykrzyknik. Ja go włączę jeszcze raz. Ciach. To się to pojawi. No, już jest, już znikła ta informacja, już to jest na zielono, widzicie, o. O, zobaczcie, tu na zielono. Oczywiście, no, jaka ma być kawa, czy ma być light brew, czy ma być sweet foam. Błąd, anuluj. Sekund. Czy ma być, zobaczyć, czy ma być tutaj, o, light brew, czy hot, prawda? No to sobie musicie tu już e, e, zaznaczyć, jaką właśnie kawkę chcecie, nie? Czy na zimno. Jeżeli robicie kawę mleczną, no to musicie mieć zestaw, musicie chłodziarkę mieć połączoną po prostu z wylewką, nie? No bo chłodziarka cały czas wam chłodzi. <clears throat> E, o, gorąco, nie? No okej, dobra. Załóżmy, że chcę, słuchajcie, yy, zrobić kawę za pomocą timera. Chcę go użyć, chcę rano się napić kawy. Nie? Czyli rano wstaję sobie o godzinie, powiedzmy, to nie wiem, ósmej i chcę, żeby sobie mi zrobił kawę. Wyłączam urządzenie przyciskiem. Zapala mi się tutaj ikonka, zobaczcie. O, widzicie? Ta ikonka mi się tu zapala. No, timera. Klikam ją. Aktywując Coffee Timer, akceptują Państwo fakt, że ekspres do kawy będzie zużywał więcej energii. No akceptujemy to, nie mamy wyjścia, nie? Klikam. Proszę postępować zgodnie z wskazówkami w aplikacji. I zobaczcie. Aha. Teraz tutaj. Tylko tak muszę go jeszcze włączyć. Ok, tu, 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 tu. Dobra. I zobaczcie. Tu mi się wyświetla, wyświetlił taki pasek. Widzicie, o? Zegar Coffee Timer. Nie? Przede wszystkim chcę to zrobić sobie kawę tą light brew. Taką będę chciał. E, aktywowanie tego. Aktywuję.
Tutaj, o. Gdzie, o. To jest godzina, nie? O której godzinie ma się ten ekspres sam włączyć automatycznie. No ja teraz mam godzinę tam piętnasta trzydzieści sześć, tak? trzydzieści pięć, Jezu, jestem ślepy, nie widzę. No to ustawię sobie tam powiedzmy na... O, to się ustawicie, zobaczycie. Tu macie minutę, a tu macie godziny, nie? piętnasta powiedzmy trzydzieści siedem. O, może tak ustawię, nie? Jaką chcę kawę? Chcę kawę espresso. Klikam espresso. Ciak. No, o. I klikam zapisz. Tam ekspres czeka na informację, nie? Co tu kliknę. Potwierdzam zapisz. O. Ostrzeżenie. Podczas korzystania z zegara Coffee Timer automatyczny ekspres do kawy samodzielnie przyrządza gorące napoje. Chodzi też o dzieci, wiecie. Jakieś nasz, nasza mała pociecha, nie? Przy tym się nie kręciła rano, bo różnie może być. Kontynuuj. Pyk. O. I tam się zapali ptaszek, widzicie? O. I pali się takie, taki zobaczcie, ten timerek, on się tak lata. O. Gdzie? O. I minutę, jakieś minutę czy pół minuty przed jakby wykonaniem kawy, zacznie odliczać po kolei. Zacznie Wam odliczać yy, czas do wykonania tej kawy. Nie? Yy, ekspres po wykonaniu tej... A, kurczę, muszę filiżaneczkę podstawić, najważniejsze. O, patrzcie, nie? My teraz już śpimy, nie? My ustawiliśmy timer, on sobie śpimy sobie. Jest powiedzmy, nie wiem, za minutę ósma, o zobaczcie, on już tu pokazuje informację, że on tu coś będzie gmerał, nie? Coś tu będzie kombinował. Przyrządzanie rozpoczyna się automatycznie po jedenastu sekundach, dziesięciu, zobaczcie, widzicie? O. No i zaraz zrobi kawkę. O, ciach. Włącza się, przepłukuje się, posłuchajcie, przesłuchuj, prze, prze, przepłukuje się, ale multizawór przełącza to płukanie, żeby nie płukał z samej wylewki kawy. Bo gdyby on ją płukał, tą wylewkę, to byście mieli po prostu brudną kawę, nie? Czyli z płukaniem, nie? On się płucze, on wie, że ten timer jest. O, zobaczcie. Tu mi się tylko zmieniła informacja, że się połączył ekspres z moim telefonem, bo było na czerwono, czy jest na zielono. O. I zaczynam robić kawkę, zobaczcie. Dokładnie o tej godzinie, którą mu zadałem.
Ekspres po wykonaniu tej kawy, tego espresso, nie wyłączy się. On już będzie włączony. Natomiast można w menu tu w ekspresie ustawić, kiedy on się ma właściwie wyłączać, nie? Po jakim okresie. Więc to nie jest tak, że się włączy i ma, ma działać on cały dzień. Nie? On po prostu jest już włączony, czeka na wasze dalsze dyspozycje, nie? Przychodzicie sobie, o, macie kawkę gotową, nie? Taką, nie inną. Ja sobie ustawiłem teraz light brew, kawę, o. I można sobie, hmm, można się jej napić. I to właściwie chyba tyle, co wam chciałem pokazać, jak, jak to działa. No. Aplikacja jest dosyć fajna, no jak ktoś lubi takie rzeczy, prawda? Można zrobić taką kawę komuś <laughs> nawet na odległość. Natomiast ważne jest to, że jak po prostu tej kawy, tej wylewki nie płucze, bo to też jest zarzucane, że w komentarzach właśnie piszecie, że to co z tego, jak on się wypłucze do tej, do tej szklaneczki, prawda? I, i, i zrobi kawę brudną. No nie no, po to jest ta aplikacja, słuchajcie, żeby yy, no, tak nie było, nie? Możecie sobie go połączyć przez Bluetootha, możecie połączyć sobie go przez, yy, przez Wi-Fi. Każda Jura ma z tyłu Smart Wi-Fi. Smart Wi-Fi drugiej generacji, nazywa się V dwa. Yy, jeżeli chcecie mieć chłodziareczkę do tego, to, to warto sobie do niej też dokupić V dwa transmitter, połączyć zestaw, żeby jak wiedział, ile ma mleka. No bo jeżeli chcecie zrobić sobie na odległość, czyli naszej odległość, na przykład rano zrobić kawę mleczną, no to jakoś trzeba mu to mleko podać, prawda? Jak postawicie sobie wieczorem tam, nie wiem, kubek z mlekiem, no to to mleko przez tą noc to tak średnio, nie? Więc wtedy no, lepiej mieć taką e, chłodziarkę, albo chociaż taki u mnie wkład, co można u mnie kupić na sklep primocaffe kropka p l, który chłodzi to mleko przez całą noc i w ten sposób ewentualnie. Natomiast musicie zdecydować, jaką kawę chcecie rano zrobić, taką trzeba, taki trzeba kubeczek podstawić. I jeżeli zrobiliście kawę i wyłączacie ekspres, to zanim postawicie kubek, poczekajcie, aż on się przepłucze. Dopiero postawicie sobie szklaneczkę, klikacie ten timer i wybieracie kawę, którą chcecie z aplikacji, którą Wam pokazałem. Tak to mniej więcej działa. Jeżeli macie jakieś pytania, no to pytajcie proszę, postaram się na nie odpowiedzieć. Ja szczerze mówiąc biegły w tych aplikacjach nie jestem, yy, więc no jakichś tam super szczegółów yy, nie znam, ale tyle co chciałem, to Wam właściwie pokazałem, nie? To co? To tyle ode mnie. Życzę Wam yy, fajnej zabawy z tym ekspresem Jura, Jura Z dziesięć E B. Natomiast no, jest to ekspres w mojej ocenie najlepszy na rynku. Najlepszy, jaki kiedykolwiek Jura tak naprawdę wyprodukowała. <laughs> To jest po prostu genialny ekspres, majstersztyk dzisiejszej in-, inżynierii, szwajcarskiej inżynierii, technologii, którą, która Jura wymyśliła. Wszystkie te technologie, wszystkie od początku jakby produkcji są zawarte w tym ekspresie. To jest to takie clue Tych wszystkich lat, które Jura produkowała maszyny. Bo zawsze w którejś czegoś mi brakowało. A to to, a to nie ma kawy takiej, a to nie ma kawy takiej, a to yy, nie podoba mi się to, czy tam, czy za głośno, czy jakieś tam. Tutaj jest po prostu wszystko. Jest kawa light brew, jest kawa na zimno, jest kawa na gorąco. Jest, ekspres jest, jest bardzo ładny, jest cichutki, jest świetnie wykonany. No i cóż, drogi, nie? Ale to, to, to nie ma nic za darmo. Bardzo Wam dziękuję, wam nie, nie nudzę Wam więcej, nie zanudzam Was. Yy, z tej strony ja, czyli Tomasz Bebel, sklep primocaffe kropka p l. Hej!